Witajcie.
Dzisiaj otworzymy pudełko kolekcjonera.
Pudełko kosztowało 37,99. Limitka to jest Eden Hazard. No przejdźmy do rozpakowywania. Okidoki. A więc tak. Jak mówiłem, Eden Hazard. Okej, to dzielimy po 5 paczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja dostałem Messi, Messi, Iniesta, Falcao i Messi. A ty?
Ja Falcao, Iniesta, Messi, Iniesta i Falcao.
Zamienisz się za jednego Messiego?
Nie. Ja otwieram paczkę z Falcao. Widać, jest tu odwrócony napastnik. Wylosowałem Landona Donovana Eksperta.
Okej. U mnie są.
I polujemy jakby coś na Double Trouble.
Ale mamy nadzieję, tutaj jest pomocnik. Okej. Bazówki i fans favorite Wesley Sneijder.
A u mnie jest Wonder Watch, Miralem Pjanic i już bazówki.
To weź tam. O, ja mam star player Franck Ribery. Drugi z Francji i też reszta bazówek. Wczoraj wylosowaliśmy dwie z Francji, wyjątkowe, a teraz trzecia.
Fans favorit Jose Moutinho. I 5.
Ja ponownie paczka z Messi. O, jest to. Star player Feghouli z Algierii. Game Changer Roman Shirokov z Rosji. I bazówki.
Teraz paczka z Iniestą. Jak widać, wszystkie bazówki.
Pusty wybieg.
Dobra, ja paczka z Iniestą. W moim paczce mamy Viejas, B, pięciu zwykłych i Defensive Rock Gary Cahill.
A w mojej paczce z Messi, bo on miał więcej trochę, jest... O, James Milner, znaczek Chorwacji, Kevin Prince Boateng, Carlos Pena i bazówki.
Okej, następna paczka. To już ostatnia paczka w tym odcinku.
Znaczek Chorwacji?
Okej, u mnie Dimitri Salpingidis. Nie, słabi i Goalstopper Gianluigi Buffon.
Jak widać, tutaj żadnego double trouble nie było.
Choć się bardzo z tego spodziewaliśmy, no ale... To są nasze najlepsze karty, które wylosowaliśmy, a tutaj mamy powtórki najlepszych. Jeśli któraś kogoś zainteresowała, to może wpisać w komentarzu, czy ją chcemy, napiszę ofertę i jakoś się wymienimy. A jeśli potrzebujecie jakichś bazówek, to zobaczymy, czy je mamy i też się możemy wymienić. I na dzisiaj to tyle.
Zapraszamy na kolejne odcinki.
Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować. Pa!
Save me, save me, save me. Z której karty jesteś najbardziej zadowolony?
No albo ze znaczku Chorwacji, albo z limity Hazarda, nie? A ty?
Ja najbardziej chyba z limity.
Też może być.
Wiesz co? Zaraz piesek na mnie nasika.
Gdzie? Ja idę.